Cześć, Arek z encodeme Maturalnie z tej strony. W tym filmie rozwiążemy sobie zadanie trzy trzy w ramach zadania trzeciego liczby z arkusza próbnego z matury z informatyki z grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na starcie napomknę tylko, że jeżeli potrzebujesz wszystkiego, co do matury z informatyki jest potrzebne, czyli teoria, praktyka, e, zadania, arkusze maturalne, konsultacje, to wszystko i wiele więcej znajdziesz na encodeme myślnik maturalnie kropka p l. Oczywiście, e, sam link do platformy też znajdziesz w opisie. Hipoteza Goldbacha głosi, że każda liczba parzysta większa od dwóch jest sumą dwóch liczb pierwszych. Nie wiemy, czy ta hipoteza jest prawdziwa dla wszystkich liczb parzystych dodatnich, ale została potwierdzona dla wszystkich liczb rozsądnej wielkości, zwłaszcza dla nieprzekraczających dziesięciu do osiemnastej e, jako, jako potęga. Oczywiście liczba może mieć więcej niż jeden rozkład na sumę dwóch liczb pierwszych, na przykład dwadzieścia dwa może nam się rozłożyć na dziewiętnaście plus trzy, albo siedemnaście plus pięć, albo jedenaście plus jedenaście. Dla każdej z liczb z pliku liczby T X T rozstrzygnij, na ile różnych sposobów da się ją przedstawić jako sumę dwóch liczb pierwszych. No i co mamy zrobić? Mamy tak, podaj, czyli będzie trzeba wydruku-, wydrukować właśnie jakąś wartość. I mamy tak, podać liczbę, która ma najwięcej różnych rozkładów na sumę dwóch liczb pierwszych oraz liczbę takich rozkładów. I po drugie, mamy podać liczbę, która ma najmniej różnych rozkładów na sumę dwóch, e, dwóch liczb pierwszych oraz liczbę takich rozkładów. Uwaga, przyjmujemy, że dwa rozkłady są różne, jeśli nie zawierają takiej samej pary składników. Przykładowo rozkłady dziewiętnaście plus trzy i trzy plus dziewiętnaście są takie same. No i podano też nam odpowiedzi dla pliku liczby przykład T X T. Coś tutaj jeszcze jest? Nie, na razie nie. Dobra. Swoją drogą hipoteza Goldbacha to jest też zagadnienie, które na wcześniejszych maturach gdzieś tam się pojawiało, także też jeżeli ktoś wcześniej sobie rozwiązywał wszystkie arkusze, no to też nie powinno to być nic, e, nic jakby mocno nadzwyczajnego, nic, nic nowego. I co tu musimy zrobić? Spróbujmy sobie to e, jakby omówić na przy-, jednym konkretnym przykładzie, niech to będzie właśnie ta liczba dwadzieścia dwa. Mój pomysł na to zadanie będzie taki. Weźmiemy sobie daną liczbę, czyli na przykład dwadzieścia dwa, potem przejdziemy sobie od zakresu od dwójki aż do mm, połowy naszej liczby, czyli w tym przypadku do jedenastu i będziemy sobie sprawdzali, e, wszystkie, będziemy brali poszczególne liczby, czyli na początku dwa i będziemy szukali dopełnienia, e, naszej liczby do dwudziestu dwóch, okay? Czyli tutaj no, akurat to będzie dwadzieścia. No i będziemy sprawdzali. Może na początku tak. Na początku w ogóle sprawdzimy, czy ta pierwsza część jest liczbą pierwszą. Jeżeli tak, szukamy dopełnienia i sprawdzamy, czy ta druga liczba też jest liczbą pierwszą. Jeżeli obie liczby są liczbami pierwszymi, no to mielibyśmy już jedną możliwą kombinację. No ale tutaj tak nie jest, no bo dwadzieścia nie jest liczbą pierwszą. No to będziemy przechodzili do kolejnej liczby, czyli do trójki. Do trójki. E, potem no dopełnienie, trójka jest liczbą pierwszą, więc szukamy dopełnienia, wychodzi nam, e, dziewiętnaście, żeby wyszło nam właśnie dwadzieścia dwa. No i tutaj i zarówno i pierwsza, jak i druga liczba są liczbami pierwszymi, czyli już mamy pierwszy możliwy rozkład. Potem dla czwórki, no czwórka nie jest liczbą pierwszą, także w ogóle nie analizujemy. Do piątki musieliby, musielibyśmy dodać siedemnaście, więc mamy, e, w tym przypadku obie liczby pierwsze, czyli znowu mamy drugi, drugi możliwy już wariant. I tak dalej.
Będziemy przechodzili sobie aż do jedenastu. Dlaczego aż do jedenastu? Bo ta liczba tutaj nie wzięła się przypadkowo, jest to nasza liczba, po, połowa naszej liczby. Okay? Dlaczego tutaj będziemy przechodzili tylko do połowy naszej liczby? Dlatego, żeby właśnie uniknąć tej sytuacji, o której autorzy nam wspominali, czyli żeby nie dojść potem na przykład do liczby dziewiętnaście, no bo dopełnieniem dziewiętnastki jest trójka, no i mielibyśmy um, duplikat, tak? No bo mieliśmy trzy i dziewiętnaście, potem pojawiłoby nam się dziewiętnaście i trzy, więc wartości by nam się zdublowały, a tego chcemy uniknąć, dlatego właśnie przejdziemy wyłącznie do połowy. Jeżeli przejdziemy do połowy, no to nie ma innej możliwości, jak właśnie otrzymanie różnych unikalnych mm, unikalnych par. Okay? Czyli dlatego właśnie przechodzimy od dwójki do połowy naszej liczby. No i potem, jeżeli właśnie policzymy sobie dla naszej liczby, ile takich rozkładów jest, tutaj w przypadku liczby dwadzieścia dwa, no to będą trzy rozkłady, no bo mamy właśnie trzy dziewiętnaście, pięć, pięć siedemnaście i jedenaście jedenaście, mamy trzy różne rozkłady, no to będziemy sobie jednocześnie potem sprawdzali, że na przykład obecnie najmniejsza możliwa mm, liczba i rozkład tej liczby miał na przykład pięć różnych wariantów. No to nam wyszła trójka, więc jeżeli wyszła nam trójka, no to trójka stanie się nowym minimum. A jeżeli byłaby taka sytuacja, że na przykład jakaś liczba miała do tej pory maksymalnie dwa różne rozkłady, no tak skoro pojawiła nam się trójka, no to ta trójka teraz będzie nowym, nowym, nową maksymalną wartością, która jest właśnie po, powiązana z tym rozkładem na, na różne, różne pary. Okay? Czyli taki, takie będą kroki. Krok pierwszy to będzie przejście sobie, bierz, znaczy weźmiemy sobie daną liczbę i potem w pętli przejdziemy sobie przez zakres od dwóch do połowy naszej liczby i sprawdzimy, ile jest tam różnych wariantów, no i potem dodatkowo, potem dodatkowo właśnie będziemy sobie tutaj to sprawdzali, czy tam ta, ten rozkład ma najmniej możliwych może kombinacji albo najwięcej z tych wszystkich liczb, które do tej pory przebadaliśmy. No to spróbujmy sobie teraz taki kod zapisać. Także rozpoczynamy zadanie trzy trzy. No i to, to od czego sobie zaczniemy, to napiszę taką funkcję pomocniczą, która będzie właśnie mi zwracać informację, ile mamy rozkładów, nazwijmy to sobie rozkładów Goldbacha na przykład, tak żebyśmy wiedzieli, o co tam chodzi. No i tutaj to, co ta funkcja będzie potrzebować, no to musi wiedzieć, z jakiej liczby szukamy rozkładów, no i też będziemy przesyłali sito do tej naszej liczby, żeby właśnie no, było wiadomo, czy ta liczba, jak, jakie liczby są liczbami pierwszymi, a jakie, jakie nie. Tak? Czyli tutaj to, co też sobie zresztą rysowaliśmy, no mieliśmy dwadzieścia dwa, nasza liczba startowa, no i potem potrzebowaliśmy informację, jak badaliśmy kolejne liczby, tak, czy dwójka jest, pier jest pierwsza, jest, więc szukaliśmy dopełnienia. dwadzieścia nie było liczbą pierwszą, więc tutaj skreślaliśmy taki możliwy wariant i tak dalej. Czyli te dwie informacje będą nam potrzebne właśnie, żeby mm, znaleźć informację, ile różnych takich rozkładów możemy znaleźć. No i na początku stwórzmy sobie zmienną pomocniczą, ile rozkładów, która będzie wynosić zero, no bo na starcie tych różnych wariantów, różnych par jest zero. Teraz przejdziemy sobie pętlą, czyli for i in range od dwóch, tak jak sobie tam to liczyliśmy, aż do połowy naszej liczby. Tylko też tutaj trzeba na to uważać, bo może być taka sytuacja, no dwadzieścia dwa ładnie nam się dzieli, nie? Ale jakbyśmy mieli na przykład dwadzieścia trzy, no to dwadzieścia trzy jak podzielimy sobie przez dwa, no to wyjdzie nam jedenaście i pół. A no nie, nie ma, jakby nie ma takiej, jeżeli szukamy indeksu w tablicy, no to muszą być to pełne liczby całkowite. Dlatego też tutaj nie będziemy dzielili po prostu przez dwa, tylko będziemy wykonywali dzielenie całkowite, czyli ile pełnych dwójek zmieści się w naszej liczbie, czyli w przypadku dwadzieścia trzy to też będzie jedenaście. Okay? Czyli tutaj musimy wykonać dzielenie całkowite. Hmm, czyli żeby wykonać dzielenie całkowite w Pythonie, to mamy znak podwójnego ukośnika. Czyli dzielimy sobie to całkowicie przez dwa. No i też pamiętamy już, wiemy też z tego, co było wcześniej wyżej, że funkcja range działa w ten sposób, że obcina nam tę wartość o jeden, czyli jeżeli mielibyśmy liczbę dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa dzielimy całkowicie przez dwa, wychodzi nam jedenaście, więc przeszlibyśmy przez zakres od dwóch do dziesięciu, bo tutaj ta jedenastka już by nie była uwzględniona, dlatego też musimy tutaj dodać jeden, żeby realnie przejść e, przez zakres od dwóch do jedenastu dla liczby dwadzieścia dwa. Tak, taki minus gdzieś tam, albo, albo zaleta, zależy jak na to spojrzeć w funkcji range. I co tutaj musimy sprawdzić? No musimy sprawdzić, czy nasza liczba i dopełnienie naszej liczby są liczbami pierwszymi. Czyli sprawdzamy sobie, czy w sicie nasza liczba, czyli i, jest prawdą, bo to oznacza, że właśnie nasza liczba jest liczbą pierwszą. I jednocześnie sprawdzamy, czy w sicie, jak od naszej liczby, czyli od dwudziestu dwóch odejmiemy sobie tę aktualną liczbę, którą badamy, czyli od, na przykład od dwudziestu dwóch odejmiemy sobie dwa, tak, no to tu wyjdzie nam właśnie dwadzieścia, to ta liczba też musi być liczbą pierwszą. Okay? Czyli nasza liczba i dopełnienie naszej liczby muszą być liczbami pierwszymi, czyli w sicie muszą przetrzymywać wartości true. Czyli na przykład trzeci element i element dziewiętnasty faktycznie są true, obie wartości mają true, także tutaj w tym przypadku, jeżeli właśnie obie te liczby są prawdami, no to ile rozkładów zwiększymy sobie o jeden, czyli ile rozkładów, to co już tam było, no w starcie będzie zero, potem, potem będzie oczywiście więcej, no to do tego, do tego, co już tam było, dodamy jeszcze jeden. I w ten sposób sobie wszystkie rozkłady zliczymy. I kiedy przejdziemy całą pętlę, czyli przejdziemy wszystkie możliwe gdzieś tam kombinacje, no to nasza funkcja zwróci wynik, ile tych rozkładów udało się znaleźć. Okay? Czyli dla dwudziestu dwóch funkcja przejdzie przez dwa, od dwóch do jedenastu i zliczy łącznie, że trzy różne rozkłady są możliwe, no i taką funkcję, i taką informację też nam zwróci. Okay, czyli mamy tę funkcję pomocniczą, która właśnie ten rozkład wykona dla poszczególnych liczb. Teraz zapiszemy sobie te funkcje pomocnicze do badania tych właściwości minimum i maksimum, bo tak jak tutaj też nam powiedziano, poza tym, że mamy podać, e, podać liczbę, znaczy poza tym ile, ile było minimalnie i maksymalnie rozkładów, to musimy też podać, jaka liczba jest z tym powiązana, okay? Czyli musimy zapamiętać i liczbę, i liczbę rozkładów dla minimum i dla maksimum, czyli cztery zmienne pomocnicze tutaj nam się przydadzą. Czyli em, maks, maksymalna liczba rozkładów, ile tych rozkładów tam było, no i na starcie maksymalnie rozkładów, tutaj musimy ustawić sobie wartość jak tam najmniejszą, bo jak na przykład dam, że na starcie ma- maksymalnie było minus jeden rozkładów, no to na pewno znajdziemy jakąś liczbę, która rozkłada się na więcej wariantów niż minus jeden. Okay? No i jeszcze musimy zapamiętać sobie dla maksa rozkładów, e, dla maksa rozkładów, jaka liczba jest z tym powiązana. Tu nie ma znaczenia, co wpiszemy, bo i tak to zostanie potem nadpisane w momencie, kiedy znajdziemy więcej rozkładów, no to też sobie to nadpiszemy. No i skoro wykonaliśmy taką akcję dla maksimum, no to tak samo minimum rozkładów i tutaj trzeba dać liczbę jak największą, okay? Czyli jakąś tam bardzo dużą liczbę, bo wtedy na pewno znajdziemy liczbę, która rozkłada się na mniej różnych możliwych par niż tamta liczba tutaj, to jest ta z dziewiątkami. Okay? Czyli jeżeli szukamy maksimum, to warto dać jak liczbę jak tam jak najmniejszą, a dla minimum liczbę jak największą, żebyśmy na pewno w naszych gdzieś tam parach znaleźli przeciwieństwo. Tak? Czyli dla minimum na pewno znajdziemy liczbę, która rozkłada się na mniej par, a dla maksimum na pewno znajdziemy liczbę, która rozkłada się na więcej par niż minus jeden. Ok, no i tak samo dla minimum rozkładów musimy zapamiętać sobie, jaka liczba jest powiązana z tymi rozkładami. Kolejny krok to będzie przejście przez wszystkie możliwe liczby z naszego pliku. I znowu zrobimy sobie for wiersz in wiersze. No i na starcie stwórzmy sobie też zmienną liczbę, która też powstanie w ten sposób, że zamienimy na liczbę całkowitą to, co w tym wierszu się znajduje. Okay? Czyli weźmiemy sobie tę liczbę, która skoro wczytana z pliku, to będzie typu tekstowego i zamieniamy sobie to na, na liczbę. No i wtedy też ten backslash n, czyli ten enter zostanie automatycznie usunięty. No i sprawdźmy sobie, na ile, ile różnych wariantów rozkłada się nasza liczba. Czyli stworzę sobie, zmienna, stworzę sobie zmienną ile rozkładów. No i tutaj informację, na ile rozkładów e, będzie ta liczba się właśnie rozkładać, możliwych wariantów, zwróci mi funkcja ile rozkładów Goldbacha, do której muszę przesłać tę liczbę, no i ewentualnie i właśnie no i też muszę przesłać sito i dzięki temu ta, ta funkcja zwróci mi taką informację, czyli ile rozkładów. Powie mi funkcja ile rozkładów Goldbacha, do której muszę przesłać tę naszą liczbę, tak, czyli tutaj tę liczbę i dodatkowo sito, to też akurat tak się tutaj, tak się tu pokryło, że mamy tutaj to, to, to zmienna sito, to jest to, co faktycznie też przechowuje sito eratostenesa stworzone. Dobra, no i teraz tak, czyli mamy liczbę, wiemy, na ile rozkładów ta liczba się rozkłada, no to teraz musimy sprawdzić ewentualnie, czy ta liczba rozkłada się na więcej albo na mniej rozkładów niż nasze obecne minimum, maksimum. Czyli jeżeli nasza liczba rozkłada się na więcej elementów niż obecnie nasz maksymalny rozkład, no to wtedy ta liczba musi stać się maksymalnym rozkładem. Okay? Czyli jeżeli na przykład do tej pory najwięcej rozkładów to było dziesięć, a my znaleźliśmy liczbę, która ma jedenaście rozkładów, no to nowym maksem musi stać się ta, ta, ta nowa wartość, czyli jedenaście. I dodatkowo musimy zapamiętać naszą liczbę, czyli jeżeli nowa liczba rozkłada się aż na jedenaście elementów, no to też tę liczbę musimy zapamiętać, no i to siedzi nam w zmiennej liczba. Czyli zapamiętaliśmy liczbę oraz powiązaną z tą liczbą liczbę rozkładów. Okay? Czyli teraz nowe maksimum, jeżeli właśnie faktycznie tu się mamy jedenaście, było dziesięć, no to mamy jedenaście i dziesięć zapamiętane. I tak samo musimy sobie sprawdzić, jeżeli ile, ta zmienna ile rozkładów jest mniejsza niż nasze obecne minimum, no to wtedy nasze nowe minimum rozkładów to będzie Ta nowa wartość, czyli jeżeli do tej pory najmniej było dziesięć, a my znaleźliśmy na przykład osiem, no to nowym minimum musi stać się to osiem. No i dodatkowo musimy też zapamiętać oczywiście naszą liczbę, czyli tutaj też zapamiętujemy liczbę. I kiedy przejdziemy sobie przez wszystkie liczby z naszego pliku, no to wtedy wydrukujemy sobie wynik. Czyli tutaj zróbmy sobie print, no i wydrukujmy sobie na początku, powiedzmy, jak tutaj to miało wyglądać. I tu mieliśmy podać liczbę, która ma najwięcej takich rozkładów oraz ile jest tych rozkładów, czyli na początku wydrukujemy sobie tę liczbę, czyli max rozkładów liczba, a potem wydrukujemy sobie mm, potem ile tych maksymalnych rozkładów było, a potem pod spodem wydrukujemy sobie na przykład minimalny, ile, jaka liczba była powiązana z minimalną liczbą rozkładów oraz tę mini, tę, tę liczbę tych minimalnych rozkładów. No i żeby sprawdzić sobie wynik na starcie, no to tutaj podstawię liczbę przykład T X T i mamy dziewięć dziewięć sześć trzydzieści siedem, podejrzyjmy, dziewięć dziewięć sześć trzydzieści siedem oraz cztery jeden, czyli tutaj to się jak najbardziej zgadza. No oczywiście wróćmy teraz do pliku oryginalnego i też sobie zweryfikujmy. Ok, wyszło nam takie dwie wartości i one też gdzieś tam zgadzają się z tymi oryginalnymi odpowiedziami dotyczącymi tego zadania, także zadanie trzy trzy także mamy za sobą.